Aranżowana przestrzeń miała odzwierciedlać upodobania inwestorki. Miała być kobieca, wyrazista i radosna, przy jednoczesnym zachowaniu balansu i wyważenia w zastosowanych akcentach kolorystycznych. Styl vintage spotyka się tu z nowoczesnymi, prostymi formami, wzbogaconymi o geometryczne akcenty meblami i kolorowymi dodatkami. W nowym, deweloperskim mieszkaniu udało się uzyskać ducha i niepowtarzalny klimat. Kuchnia z różowymi frontami. Projekt, Studio Projektowania Wnętrz Inbalance. Sesja zdjęciowa oraz stylizacja, Aleksandra Dermont. Kuchnia vintage, różowe szafki w kolorze roku dwa tysiące dwudziestego czwartego P H F U S Z pomieszczeniem, które zostało zaprojektowane w pierwszej kolejności i narzuciło ton reszcie mieszkania, była kuchnia połączona z jadalnią. Rozpoczęto od drobnych zmian układu i wyburzenia ścianek, dzięki temu udało się zwiększyć ilość zabudów i miejsca na przechowywanie, a sama kuchnia stała się większa i bardziej funkcjonalna. Dolna część mebli w kolorze ciemnego drewna kontrastuje z różową zabudową. Poszukiwanie idealnego odcienia wymagało paru podejść. Po kilku próbach udało się odnaleźć ten jedyny, wymarzony kolor, który przewija się również w innych częściach mieszkania. Kolorowe szafki zdobią dekoracyjne frezy i lamele. Zabudowy zostały zaprojektowane z ogromnym przywiązaniem do detalu. Linie i krawędzie mebli spotykają się i łączą na tych samych wysokościach. Część kuchenną zamyka kremowy regał z dekoracyjnym przeszkleniem nawiązującym do lameli na frontach różowej zabudowy. Kuchnia w stylu vintage. Projekt, Studio Projektowania Wnętrz Inbalance. Sesja zdjęciowa oraz stylizacja, Aleksandra Dermont. Mały aneks kuchenny. Projekt, Studio Projektowania Wnętrz Inbalance. Sesja zdjęciowa oraz stylizacja, Aleksandra Dermont. Jadalnia z okrągłym stołem i krzesłami retro i salon z grafikami na ścianie. Okrągły drewniany stół i krzesła z fantazyjnymi oparciami oddzielają kuchnię od części dziennej. Kremowa lamperia na ścianie, jasna sofa i fotel w odcieniu zgaszonej zieleni tworzą tło dla kolorowych dodatków. Jednym z najważniejszych i najmocniejszych akcentów w tej przestrzeni są wiszące nad kanapą ilustracje Karoliny Pawełczyk, które idealnie wpasowały się w estetykę mieszkania. Salon z jadalnią. Projekt, Studio Projektowania Wnętrz Inbalance. Sesja zdjęciowa oraz stylizacja, Aleksandra Dermont. Beżowa sofa i biały stolik kawowy. Projekt, Studio Projektowania Wnętrz Inbalance. Sesja zdjęciowa oraz stylizacja, Aleksandra Darmont. W przedpokoju pojemna szafa. Z salonu przechodzimy do przedpokoju. Dużą szafę celowo zaprojektowaliśmy tak, by optycznie powiększyć strefę wejściową.
Białym frontom jednak nie brak dekoracyjnych frezów i uchwytów. Na fragmencie ściany przy szafie zastosowano tapetę w delikatny wzór, a także kolorowe wieszaki. Przy wejściu do łazienki, na tle kremowej lamperii stanęła drewniana konsola. Całość odbija się w lustrze z charakterystycznym różowym łukiem, motywem powtórzonym z frontów kuchennych szafek. Przedpokój w małym mieszkaniu. Projekt Studio projektowania wnętrz Inbalance. Sesja zdjęciowa oraz stylizacja, Aleksandra Dermont. Mały przedpokój. Projekt Studio projektowania wnętrz Inbalance. Sesja zdjęciowa oraz stylizacja, Aleksandra Dermont. Łazienka z kremowym kolorem i lastryko. Łazienka nawiązuje do reszty mieszkania. Zastosowano tu przyjętą w pozostałych pomieszczeniach paletę barw. Na ścianach pojawia się mozaika, którą znajdziemy pomiędzy szafkami kuchennymi. Do połowy wysokości ściany wykończono kaflami w odcieniach kremowego i brązowego lastryko. Całość jest prosta i minimalistyczna. W różowej zabudowie umywalki oprócz przestrzeni na przechowywanie mieści się pralka. Mimo niewielkiego metrażu udało się spełnić wszystkie oczekiwania właścicielki. Delikatne wykończenie stanowi piękne tło dla fantazyjnych flakoników po perfumach, które zbiera inwestorka. Inbalance to autorskie studio projektowania wnętrz, zarówno prywatnych, jak i komercyjnych, prowadzone przez Hannę Brzozowską. Projekty tworzone w pracowni powstają przede wszystkim w oparciu o kolor, geometrię, różnorodność faktur i materiałów. Odważna kombinacja powyższych elementów daje unikatowe i niepowtarzalne efekty, a wykorzystywany język projektowy pozwala idealnie dopasować koncepcję do potrzeb klienta. Łazienka. Projekt Studio projektowania wnętrz Inbalance. Sesja zdjęciowa oraz stylizacja, Aleksandra Darmont. Łazienka. Projekt Studio projektowania wnętrz Inbalance. Sesja zdjęciowa oraz stylizacja, Aleksandra Dermont. Sypialnia z zielonym łóżkiem i kremową lamperią. Sypialnia to prawdziwa oaza spokoju. Za zielonym łóżkiem powtórzono motyw kremowej lamperii, do której odcienia dopasowano zasłony. Subtelne dodatki w postaci grafiki jasnej tapety dodają pomieszczeniu charakteru, jednocześnie nie dominują i nie przytłaczają. Tu można wypocząć i oddać się ulubionej lekturze. Sypialnia. Projekt Studio projektowania wnętrz Inbalance. Sesja zdjęciowa oraz stylizacja, Aleksandra Darmont. Projekt Studio projektowania wnętrz Inbalance. H T T P S dwukropek slash slash w w w kropka inbalance kropka com kropka p l slash sesja zdjęciowa oraz stylizacja, Aleksandra Dermont, H T T P dwukropek slash slash aleksandra dermont kropka com slash.